Gdzie ja jestem? Odpowiem tak. Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. No i to prawda, nie dochodzi, bo stoimy w cieniu przepięknej dwustuletniej lipy, ale nie jedynej tutaj. A więcej na ten temat wie pani Iwona Kocoń z Lasów Państwowych, która stoi razem ze mną pod lipą. Dzień dobry, pani Iwono.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ta lipa, pod którą my tu, to jest pomnik przyrody i nie jedyny tutaj.
Nie, na tym terenie mamy aż pięć takich pięknych lip, pomników przyrody.
Patrzę zaraz tu raz przy wejściu, przy wjeździe, dwa, trzy, aha, tam jeszcze dwie, pięć.
Są pięć, pięć.
Tak. Co musi drzewo zrobić, żeby stać się pomnikiem?
No w zasadzie tylko rosnąć. Musi osiągnąć na wysokości metra trzydzieści, trzysta centymetrów, czyli trzy metry obwodu. Tylko tyle.
Trzy metry obwodu.
Dla drzew to proste.
<laughs> A tutaj obok tego drzewa taka drewniana konstrukcja. Tam możemy zajrzeć? Nie możemy. Pukam. Odezwie się ktoś ze środka?
Oj, chyba nie, a jeżeli już, to na pewno coś niedobrego.
Uuu, coś takiego. Co tam się mieści?
To jest, to jest stara studnia. Niestety ona już jest pusta w środku, nie ma wody. Ale to, co widzimy na górze, cała ta obudowa, to jest oryginalna z czasów, kiedy powstawał ten dwór.
No właśnie, i teraz idziemy wokół dworu, bo zaczęłyśmy od lip, które tutaj pięknie rosną i cień dają, ale tak naprawdę rosną wokół starego dworu, a dzisiaj to leśniczówki, choć to nie jedyne nazwy, pani Iwono, jakie nosi ta budowla.
Nie, to nie jedyny. Państwo się mogą spotkać z różnymi nazwami. Może to być sekretarzówka, zarządówka, stary dwór, stara leśniczówka modrzewiowa. W internecie i w, w różnych innych um, publikacjach. Także to jest jedno.
Wszystko się zgadza. Mhm.
Jedno.
Ona jest drewniana na podmurówce, chodźmy jeszcze z tamtej strony, bo drewniana na podmurówce, ile ona ma lat?
Ona ma już ponad y, sto czterdzieści lat. Została zbudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku.
I to Habsburgowie uczynili na ich polecenie.
No, w zasadzie nie Habsburgowie, ale tak, na ich polecenie. Architektem tego obiektu jest ich nadworny architekt Karol Pieczka.
No tak, Habsburgowie tutaj um, zawdzięczacie im wiele rozmaitych budowli i ciekawych miejsc, a po co postawili ten dwór bądź leśniczówkę? Czemu miała służyć wtedy?
Ona jest budowana dla ludzi, którzy pracowali dla Habsburgów. Habsburgowie, jak się pojawili tutaj na Żywiecczyźnie w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, ją zakupili.
Mieli tutaj prawie czterdzieści dwa tysiące hektarów gruntów.
No to było co obrabiać, tak?
Z tego czterdzieści jeden tysięcy hektarów lasów.
Coś pięknego.
Także proszę sobie wyobrazić, jaka tutaj liczba ludzi pracowała, jaka armia ludzi.
Żeby to utrzymać i o to dbać.
Tak. I ci ludzie byli na, bardzo często sprowadzali z, z terenów, których, z których pochodzili sami Habsburgowie, czyli Austria, Szwajcaria.
Rozumiem. Obeszłyśmy w międzyczasie um, jedną część dworu i z tej strony widać przepiękny, no taras, ale on jest zadaszony.
Tak, to jest weranda. W ogóle może powiem troszeczkę, jak powstał ten budynek, bo historia jest jeszcze, sięga dwadzieścia trzy lata wstecz.
Czyli uwaga, uwaga, teraz zdradzamy najskrytsze tajemnice starego dworu, tudzież leśniczówki.
Uwaga, uwaga.
Tak, idziemy ku werandzie i pani opowiada.
A więc projekt powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku. Jak już
Mhm, jak tu pachnie drewnem, proszę <laughs> mówić, ale nie mogłam się powstrzymać.
projekt powstał tak dawno, leśniczówka była zbudowana dwadzieścia trzy lat, trzy lata później, czyli właśnie ten tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty rok. No i w całości ten dom jest wykonany z drewna, ale uwaga, modrzewiowego.
Ach, czyli to jest taki dwór modrzewiowy.
Dwór modrzewiowy, tak.
I może dlatego tu tak pachnie.
I może dlatego tak pachnie. Dwór jest konstrukcji, ma konstrukcję wieńcową, czyli na zrąb, czyli belki są układane.
Mhm.
Tak jest prosty, dwuspadzisty, ale to jest charakterystyczne, proszę zwrócić uwagę na ten piękny, przedłużony dach.
Patrzymy. Mhm.
Pod...
Zadzieramy głowy w górę.
Tak. Proszę zwrócić uwagę na ten przepięknie obiegający dookoła budynku ganek. Zobaczymy go również z drugiej strony.
Mm.
Podparty oczywiście też modrzewiowymi belami. Z tej strony właśnie mamy, od strony wschodniej mamy piękną werandę ze zdobieniami.
Fantastyczna jest ta weranda, naprawdę. Już uruchomiłam wyobraźnię i sobie pomyślałam, że na przykład tak, tak.
Zasiąść przy kawie i przy ciastku.
Albo nawet jak jest zima, to za oknem śnieg i mróz, a tutaj siedzimy prawie na dworze, a jednak osłonięci.
Taki ogród zimowy z czasów habsburskich.
Coś pięknego. Za chwilę sobie obejdziemy do końca ten cały dwór i pospacerujemy tu trochę, bo pani Iwono, no każdy może przyjechać zobaczyć z zewnątrz tę leśniczówkę i się nią zachwycić.
Oczywiście, że tak, można zobaczyć, zresztą ona jest bardzo fajnie i dogodnie położona, około dwóch kilometrów od centrum Ujsoł przy, i przy samej drodze, tak.
Ale jest przy samej drodze.
Można ją oglądać oczywiście z zewnątrz. Niestety do środka wejść nie możemy, gdyż to dalej jest dom mieszkalny, mieszkają tutaj rodziny, ludzie, którzy pracują w lasach państwowych, więc no nie, nie będziemy im tam w środku przeszkadzać. Natomiast to, co najciekawsze, to i tak mamy na zewnątrz. Zwróćmy uwagę na właśnie te przepiękne zdobienia. Bardzo proszę, żeby pokazać te detale.
Te detale będą Państwo mogli zobaczyć na stronie Radia Katowice, bo tam będzie nasza opowieść w formie wideo, no i będzie można sprawdzić, czy pani Iwona mówi prawdę.
Dokładnie.
No i
Jeszcze jest jedna bardzo ważna cecha tej, tej, tego obiektu. Proszę zwrócić uwagę, że ona przypomina, jak ktoś wyjeżdża za granicę i jest w okolicy Tyrolu, to to bardzo przypomina taką willę szwajcarską.
Mhm. To prawda, tak jakbyśmy się tam na chwilę przenieśli.
Mhm.
Pierwsze wrażenie, jak się podjeżdża.
Dokładnie. I to jest właśnie Karol Pieczka, czyli ten architekt habsburski, bardzo mocno wzorował się na, na właśnie tych tradycjach tyrolskich.
No to my sobie jeszcze wokół pospacerujemy, ale na koniec naszej rozmowy podejdźmy do lipy, bo właściwie umówiłyśmy się tutaj, żeby odkryć tajemnicę lipy, a dwór przy okazji, ale stał się głównym bohaterem. Przytulamy się do tej ogromnej lipy. Ta jest chyba najgrubsza, prawda?
Nie, najgrubsza jest przy bramie wejściowej. Ona ma pra...
Ale ona ma wiele konarów.
Tak, ma wiele konarów.
A tam ma jeden. Mm. I o czym szumi nam ta lipa? Zdradźmy tajemnicę, słuchamy.
O przeszłości. Na pewno.
Mm.
I o przyszłości też, bo ona jeszcze tu będzie stała bardzo, bardzo długo.
A nas już nie będzie.
Dokładnie.
Mm. I domyślam się, że dobrze wpływa na nas, kiedy przytulamy się do drzewa.
No, proszę sobie wyobrazić, że lipy były zawsze uważane za drzewa święte. To zawsze było drzewo kojarzone z taką kobiecością, czyli sadzono ją, żeby był spokój w domu, żeby było szczęście rodzinne, żeby były dzieci i żeby z drugiej strony odganiały wszystkie czary, wampiry, przeganiały uroki. Także te lipy właśnie, lipy spełniały właśnie takie funkcje. Proszę zwrócić uwagę, że bardzo często przy starych domach te lipy się znajdują. Są posadzone.
Mm, to dobrze, że się tu przytulamy, pani Iwona. No to my tak zostaniemy przytulone tutaj. Mm, niech nam szumi o przeszłości i o swoich tajemnicach.
Niech nam szumi. Można powiedzieć jakieś życzenie, które się na pewno spełni.
To teraz myślimy.